Cześć, siemka i witajcie. Z tej strony Angorek. Witam was już w drugim dniu maratonu GTA 6. W dzisiejszym odcinku zareagujemy sobie na odcinek ten. Grand Theft Auto 6 Official Trailer, GTA 6 Trailer. Z GTA 6 Official Trailer. Na czy to GTA 6. Kalucha. Później będziemy kolejne odcinki z GTA 6 znalezione w plikach Red Dead Redemption 2 oraz kolejne odcinki Kalucha czy to GTA 6. Lecimy. Mamy miniaturę! Patrz na balony! To Warszawa czy Szczecin? To jest Maraton czy Games, oczywiście. Produkt. Tylko jedną noc, tylko jedną noc. Vice City, Los Santos i Liberty City. Powróci. Z moimi ziomami pod palmą, z moimi ziomami na iPhone. Wiesz, całą noc ze skarbem masz figurę łajną. Napady. Godzina policyjna. Grand Theft Auto 6 logo. I będzie na PS5, Xbox Series X, PC, no i Rockstar Games, nie? Szkoda, że na konsolę od KFC nie. Kto ogląda tego kanapskiego, to wie, o co chodzi. 18+ oczywiście. Rockstar. Okej, trochę weekend. A Rockstar North Production. Cześć, czyżby logo? No. Dobra, napady. Znowu mamy jakieś super fury, ładne widoczki. Ten sam znak mnie zastanawia, godzina policyjna. Znowu. Grand Theft Auto 6. Los Santos. Powróci znowu. Vice City.
Ale wolniejszej generacji Vice City. No i jeszcze tutaj nie ma pokazanego Liberty City. Też Liberty City. Okej, fajerwerki. Grand Theft Auto 6. Na PS5, Xbox Series X, PC-ty.
Nowy rok, dziś wypełniamy
No i co, dzisiaj taki odcinek bardziej krótki.
Nowy rok, Lecimy znowu wszyscy w balet. Nowy rok, leci teraz ręce w górę.
Przez to, że chciałam pokazać właśnie tylko te dwa filmiki i co, papa. Więc ja jestem jak na balony, a pięć dupą, ja patrzę na balony. Nie wiem, czy to znaleźć, nie wiem, jestem z Warszawy czy Szczecin. Dancehall, ma dać dancehall, dać dancehall, ja, ło, to.
Już poczuła